Gratulujemy serdecznie całej obsadzie. I jak widać tutaj na przykładzie obok, praca aktora nie jest lekka. Co więcej, praca dyrektora artystycznego nie jest lekka, bo w ciągu jednej próby można się nieźle postarzeć. Gratulacje ogromne, Marcinie. Zapraszamy tu do nas panią prezydent Agnieszkę Kawę.
Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór całemu zespołowi teatralnemu, chyba nie całemu, ale olbrzymiemu. Dobry wieczór, Panie Dyrektorze, witam serdecznie. Dziś jest taki wieczór dość niezwykły dla mnie, ponieważ ja debiutuję w tej scenie, w nowej roli. Pan dyrektor finiszuje i to jest ta przyczyna, która kazała mi się tutaj pojawić. Muszę Państwu powiedzieć, że lubię sceny, także będę, myślę, się tu dobrze czuć. Żałuję tylko, że nie będziemy mieli tych emocji wspólnie. No ale cóż, tak widocznie musiało być. Chciałabym po- powiedzieć, że trzy lata z dyrekcji w Solskim to jest wystarczająco długi czas, żeby się pewnie dobrze poznać. I myślę, że te trzy lata pozwoliły Państwu tutaj wspólnie pracować, wymieniając doświadczenia, wymieniając swoje czucie i literatury, i teatru. Myślę, że to był czas, w którym i pojawiły się piękne emocje, i pojawiły się um, emocje, które niosą Wiele energii. Mam nadzieję, że takiej dobrej, która pozostanie w Pana sercu i będzie Pan tak myślał i wspominał to miejsce. Nie chcę mówić o, o ilościach, bo to jest ilość premier, ilość prób, ilość e, wspaniałych ludzi, która na tej scenie się pojawia, ale to przede wszystkim taka zmiana, którą praca aktora, praca reżysera, praca dyrektora artystycznego też niesie. To ta zmiana, która dzieje się w sercach publiczności. To jest bardzo trudno pomierzyć. Gdyby tak się dało robić, to pewnie prezydent każdego miasta miałby dużo łatwiej w, w ocenie pracy swoich instytucji. To jest trudno zmierzyć, ale mam nadzieję, że Państwo wynosicie po tych trzech latach też cudowne wspomnienia, też piękne wrażenia. Też poznaliśmy ogrom literatury teatralnej. Myślę, że to w nas wszystkich głęboko zostanie. A to, co przed Panem dyrektorem na przyszłość, to niech będzie samo piękne. Tego serdecznie życzę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie za te trzy lata wzruszeń i dobrych emocji. Pani prezydent o tym nie powiedziała, ale to blisko dwadzieścia premier, ale też całkiem sympatyczne efekty w postaci licznej widowni. I cieszę się, że dzisiaj, w tych trudnych czasach, kiedy nie wszyscy mamy ochotę się spotykać, to Państwo jednak pamiętacie, gdzie jest Mickiewicza cztery i przychodzicie tutaj regularnie. I przychodziliście regularnie, kiedy dyrektor Marcin Hycnar prezentował tutaj swoje propozycje artystyczne, dzięki którym udało się zaistnieć bardzo sympatycznie nie tylko w Tarnowie, bo tutaj Państwo jesteście, ale także poza granicami naszego miasta, bo i spektakl Płuca, i spektakl Transatlantico, który w tym roku będzie prezentowany w Opolu, do tego te sukcesy poparte Państwa głosami w czasie festiwalu Talia. To myślę, że to wszystko dowód na to naprawdę na trzy lata bardzo dobrej, rzetelnej pracy dyrektora artystycznego Marcina Hycnara. Ogromnie dziękujemy w imieniu całego zespołu.
Pozwoliliśmy sobie także na troszkę większy gabarytowy, gabarytowo prezent i mamy nadzieję, że miejsce na niego gdzieś się zawsze znajdzie. To jest e, taka, e, taki drobiazg, który zawsze się przydaje po to, żeby rano wypić kawę, pomyśleć też o nowym pomyśle, e, po to też, żeby spotkać się z innymi osobami przy tym stole, dlatego że życzymy wszystkiego najlepszego, Marcinie. Wszystkiego dobrego. Dziękuję ogromnie.
Dobry wieczór Państwu. Ile ta dyrekcja mnie kosztowała, widzicie Państwo na mojej twarzy. Dziękuję Pani Katarzynie Georgiew za tak fantastyczny efekt charakteryzacji. Postaram się mówić szybko, ale nie wyobrażacie sobie Państwo, jak trudno jest znaleźć piwo bezalkoholowe w czasach epidemii. Są dzisiaj z nami twórcy Porachunków z katem, bo wiecie Państwo wszyscy, że to pożegnanie jest tym wyjątkowym dla mnie tytułem. Witam serdecznie panią Julię Skrzynecką, autorkę scenografii i kostiumów. Jest z nami pan Mateusz Dębski, kompozytor. Jest z nami pani Agata Zdziebłowska, asystentka reżysera. Był z nami, musiał wyjechać dzisiaj, ale był z nami pan Filip Kosior, jeden z odtwórców roli Hennessego. Bardzo dziękuję, że zechcieliście przyjechać w tym wyjątkowym dniu do Tarnowa po raz kolejny. Dziękuję wspaniałemu zespołowi aktorskiemu tego teatru. To, co mnie z wami spotkało, było wyjątkowe i bardzo chciałem podziękować za lojalność i za zaufanie. Tarnowskiemu Teatrowi chciałbym życzyć wszystkiego, co najlepsze i jeszcze raz pieniędzy. Dziękuję wszystkim pracownikom, których Państwo na co dzień nie widzicie na scenie. Zespół aktorski jest fenomenalny zupełnie, ale na efekt pracują całe zespoły ludzi i bardzo wszystkim i każdemu z osobna chciałem podziękować. Z tego miejsca wyjątkowo chciałbym wyróżnić dwie osoby, z którymi na co dzień e, współpracowałem w największym wymiarze. To jest kierowniczka literacka tego teatru Agata Zdziebłowska i pani Wioletta Ławniuk, koordynator pracy artystycznej. Bardzo dziękuję.
Życzę wszystkim Państwu wyzwań i spełnień.
A te wszystkie wyzwania właśnie przed nami. Zapraszam tutaj na scenę panią Matyldę Baczyńską. Serdecznie zapraszam. Na okoliczność oczekiwania wypadałoby coś powiedzieć. Tak szukałem, że o, to Wiesław Myśliwski ponoć napisał, że całe życie człowieka jest w zasadzie oczekiwaniem, ale tak myślę sobie, że lepiej czekać tu na Matyldę niż na Godota. Zapraszam serdecznie. To pani Matylda Baczyńska teraz będzie dyrektorką artystyczną teatru. To jest tak, że w teatrze mamy jasny podział ról. Mnie w obsadzie przypada rola złego policjanta, który bywa srogi, uciążliwy. Niestety nie zgadza się na wszystkie pomysły. Jest też stoperem przy wszystkich wydatkach i przy większych projektach, bo bez tego nie da się zrobić teatru. Ale z radością witam kogoś, kto będzie dobrym policjantem, takim jak dobrym policjantem był właśnie Marcin, teraz będzie tym policjantem Matylda Baczyńska, który ma wnieść energię, dobre emocje, swoją pracowitość, zaangażowanie i co więcej fakt, bo rozmawialiśmy o tym niedawno w takim wąskim na takim wąskim spotkaniu pracowników kultury, że chcielibyśmy też być dumni z Tarnowa tymi ludźmi, którzy tutaj są. Ja ogromnie dziękuję tutaj wszystkim Państwu na scenie, ale szczególnie właśnie Matyldzie Baczyńskiej za to, że związała się z tą sceną przed wieloma laty i swoim zaangażowaniem nie tylko na scenie, ale zaangażowaniem społecznym, swoimi pomysłami, bardzo, bardzo, bardzo dobrą energią. Stara się każdego dnia udowadniać, że to właśnie w teatrze poznaje się najlepszych przyjaciół. Zapraszam, Matyldo.
Dobry wieczór Państwu. Dobry wieczór wszyscy. Chciałabym bardzo serdecznie podziękować dyrektorowi naczelnemu za propozycję objęcia tego stanowiska i Marcinowi za ogromną pomoc i przekazanie mi, podzielenie się ze mną doświadczeniem, które zdobył na tym stanowisku. Bardzo Ci dziękuję, Marcin, że wprowadziłeś mnie to tak miękko. Mam nadzieję, że uda mi się kontynuować pracę, którą Marcin zaczął i że frekwencja w teatrze będzie rosła jeszcze bardziej. I mam nadzieję, ogromnie się cieszę, że tak trudny obowiązek przyjdzie mi spełniać w mieście, w którym teatr jest ważnym miejscem i w mieście, w którym każdy wie, gdzie jest teatr i co można w nim zobaczyć. Mam nadzieję, że uda mi się tę sytuację utrzymać. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Państwu serdecznie. Zapraszamy za tydzień na ostatnią premierę w tym sezonie artystycznym. To Bracia Karamazow w reżyserii Marty Streker. I już teraz chcielibyśmy Państwa zobaczyć po przerwie wakacyjnej, w której także będziemy starali się pokazywać swoje rzeczy, ale po przerwie wakacyjnej zapraszamy na Maydaya, który będzie na inaugurację festiwalu Talia dwa tysiące dwadzieścia. I chcielibyśmy zrobić w przyszłym roku sezon In Memoria Edkowi Żantarze. Także do zobaczenia tutaj na Mickiewicza cztery jak najczęściej. Dziękujemy ogromnie Państwu.